Witam serdecznie szanownych widzów. Zostałem zapytany kilkukrotnie w komentarzach, dlaczego w ogóle śmiem rozmawiać o nieruchomościach w Hiszpanii, w ogóle dlaczego śmiem brać pod uwagę i w ogóle pokazywać nieruchomości w Hiszpanii, jeżeli w Hiszpanii istnieje taki proceder jak okupas. Okupas, czyli taki proceder, w którym do po niektórych nieruchomości wprowadzają się ludzie a la squattersi, tylko że trochę gorzej, i teoretycznie mogą w nim zostać, jeżeli ich nie wyrzucimy w ciągu 48 godzin. Dlaczego śmiem w ogóle mówić o Hiszpanii, jeżeli tam jest taki proceder gdzieniegdzie, prawda, i ten proceder ma zasięg kilkudziesięciu tysięcy mieszkań. Po pierwsze, chciałbym powiedzieć, że ten kanał to jest kanał o nieruchomościach, o finansach, o aktywach, o pieniądzach. I nie skupiam się tylko na nieruchomościach w Hiszpanii, ale jako że Hiszpania jest bardzo interesującym miejscem geograficznie, jak i kulturowo, pogodowo, jak i językowo, dla nas, dla Polaków. Hiszpanie są teoretycznie, no nie jesteśmy podobni kulturowo, ale dlatego, że oni mają tam słońce, oni są tacy bardziej happy, my mamy te zimy, jesienie, prawda? Ale generalnie ten hiszpański dla Polaków jest łatwy, bo to latynos na bazie, prawda, latyńskiej kultury. W hiszpańskim języku bardzo dużo słów brzmi tak jak w polskim, tylko co innego oznacza. Ale i między innymi dlatego o Hiszpanii mówię. A dlaczego mówię o ich nieruchomościach? Mimo to, że tam rzeczywiście istnieje taki proceder tych okupas, co jest oczywiście obrzydliwe w większości przypadków oczywiście, bo są przypadki, które z perspektywy takiej humanitarnej, etycznej wcale nie muszą siać zgorszenia, no ale większość tych takich okropnych historii, które słyszymy w polskim internecie, a nawet w hiszpańskim internecie, czy w hiszpańskiej przestrzeni informacyjnej, mogą mrozić krew w żyłach, to jest prawda. Jednak gdyby spojrzeć chłodnym okiem, to w rzeczywistości w Polsce jest 2, 3, 10 razy gorzej, jeżeli chodzi o prawo wynajmu i problemy z najemcami.
Myślę, że znacznie mniej moralnym jest, jeżeli mówimy tutaj o skali moralności, bo jeżeli już jest jakaś skala moralności, że o jednych rzeczach można rozmawiać, a o drugich nie. Jeżeli można rozmawiać o polskich nieruchomościach, a na przykład nie można rozmawiać o hiszpańskich nieruchomościach, bo komuś coś się wydaje, bo ktoś coś sobie tam w głowie poukładał, no to mamy pewnego rodzaju problem poznawczy, prawda? Rezonans tam nie działa. No, szanowni Państwo, no już mniej, już pod takim kątem właśnie w ogóle rozmawiania o nieruchomościach i inwestowaniu w nieruchomości, to Polska właściwie może być, że tak powiem, jeszcze gorszym krajem, aniżeli w Hiszpania, prawda? Jeżeli już mówimy, że jakiś kraj może być zły i gorszy, tak? No bo w Polsce w rzeczywistości jest znacznie gorszy problem, większy problem, może nawet 30 razy większy problem, może razy 100 razy większy problem, tak? <laughs> Więc już bardziej moralne, jeżeli ktoś w ogóle ma taką skalę, no ja, to nie są, że tak powiem, to nie są moje wyobrażenia, ale próbuję odpowiedzieć na te pytania i też na to, co się dzieje w polskiej przestrzeni informacyjnej. Jeżeli już rozmawiamy o tym, że polskie nieruchomości są, znaczy polski rynek nieruchomości, czy też polskie prawo jest bardziej moralne od prawa hiszpańskiego, no to ja naprawdę mógłbym się z tym kłócić. Ze względu na to, że w Polsce mamy swoje własne okupas, mamy swoje gorsze prawa, które właściwie niszczą rynek nieruchomości, przez co ogólnie najem nieruchomości dzisiaj jest bardzo wysoki, bardzo drogi i się już po prostu nie opłaca mieszkać w Polsce, jeżeli nie ma się swojej nieruchomości na własność bez kredytu lub z minimalnym takim maciupinkim kredytem, bo najmować dzisiaj nieruchomości to jest totalna bzdura, chyba że naprawdę w Polsce się dużo zarabia. No mówię, że jeżeli się ma swoją nieruchomość plus 3 na wynajem to tak dalej, to nie ma problemu. Ale w Polsce mamy większy problem, prawda? Bo w Polsce, znaczy podobny albo większy nawet właściwie. Szanowni Państwo, w Polsce przecież dlaczego, zadajmy najpierw sobie pytanie, co się w ogóle dzieje w Polsce, zanim spojrzymy, co się dzieje w Hiszpanii, bo łatwo pokazywać swoimi brudnymi paluchami innych ludzi, a może te brudne paluchy powinny wskazać nas samych, prawda? Łatwo pokazywać inne narody, oczerniać inne narody, prawda? Pokazywać ich przywary, co tam robią źle, ale może popatrzmy najpierw na swoje własne podwórko. Łatwo oceniać kogoś dzieci, prawda? Kogoś rodziny, a może najpierw spójrzmy na swoją własną rodzinę. Spójrzmy na własne podwórko, spójrzmy na własne ulice, spójrzmy na własne domy, prawda? Spójrzmy na własne prawo, na własnych polityków. Szanowni Państwo, tak to prawda, w Hiszpanii są okupas i jest to pewnego rodzaju problem, z którym właściwie można bardzo się uporać łatwo. I jak się z tym można uporać? Po pierwsze chciałbym powiedzieć, że problem okupas dotyczy w znacznej części mieszkań, które zostały przejęte na przykład przez banki i stoją gdzieś tam zaniedbane, prawda? I tam się powprowadzali ludzie po tym wielkim kryzysie, który wybuchł, no bo tak dochodzi, bo to jest wtedy taki social unrest powstaje, prawda? I wtedy ludzie po prostu zaczynają nie respektować prawa i tak dalej, i tak dalej. No i z tym ciężko walczyć. No i po 2007 roku właśnie to, co się stało, ludzie zaczęli się wprowadzać w te pustostany, prawda, albo nie chcieli się z nich wyprowadzać tym bankom, te banki tam niby teoretycznie je przejęły, ale ci ludzie się z tego nie wyprowadzali, prawda, i tak dalej. No, wiecie, z takiej perspektywy, jeżeli bank dał na przykład 3 razy za wysoki kredyt na 3 razy za drogi dom, co się właściwie <laughs> dzieje obecnie w Polsce, prawda, i takich domów jest, wiecie, setki tysięcy, no to gdyby Hiszpanie respektowali takie prawo, na przykład w 2007 roku, no to setki tysięcy ludzi wylądowałoby z rodzinami na ulicy. I wyobraźmy sobie, że mamy Polskę i bank razem z rządem nakręcił ceny nieruchomości, że na przykład ceny nieruchomości są 3 razy za drogie i dawali na to jeszcze 3 razy za wysokie kredyty. No i przychodzi krach 2007 w Hiszpanii. No i ci ludzie nie mogą spłacać tych kredytów i tak jak w Polsce dzisiaj nie mogą spłacać. I co się dzieje? W Polsce próbują spłacać te kredyty, a Hiszpanie po prostu przestali spłacać te kredyty. No i generalnie te nieruchomości stały się własnością banków, ale ci ludzie się z nich nie wyprowadzali. No wiadomo, że trzeba tą eksmisję i tak dalej, dzieci są chronione, nie można wyrzucić dzieci, prawda, i tak dalej. No przecież dlaczego tylko branie kredytu ma podejmować ryzyko rodzina, a nie też bank? Przecież ryzyko też musi podejmować bank. Dlaczego za wszystko ma płacić rodzina, prawda? Jeżeli bank dał za 3 razy za wysoki kredyt na 3 razy za drogi dom, no to trochę jest wina banku, prawda? To kto robi kogo w ciula? <laughs> Teraz jest pytanie, kto kogo robi w ciula? Jakie było valuation? No valuation powinno być 3 razy na przykład niższe, a taka rodzina <laughs> powinna dostać 3 razy niższy kredyt. Więc kto tu kogo zrobił w ciula? No i ci ludzie nawet co się musieli wyprowadzić, bo na przykład była eksmisja po 4 latach takiej walki, no to wyprowadzali się i po 3 dniach łamali zamki i się wprowadzali z powrotem i ich do dzisiaj na przykład nie można wyrzucić, nie? No, ale przecież w polskim internecie takich wiadomości nie usłyszymy. No bo przecież trzeba, fajnie medialne jest, że ci się wprowadzają bandyci w nieruchomości i nie chcą się wyprowadzać. No takie sytuacje gdzieś tam też słyszymy, też są. Ale popatrzmy, jak się przed tym obronić w takiej Hiszpanii, prawda? No mówię, większość to jest właśnie, większość tych przejęć to są właśnie takie nieruchomości od banków. Następne to są od deweloperów, że się wprowadzają tam bandy w takie niewybudowane jeszcze developmenty i się nie chcą wyprowadzić i chcą łapówki od tych deweloperów, prawda?
Czyli to nie niezwykłych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Taki dewelopery, to są takie, wiecie, gangi, prawda? I w takie pustostany, prawda? No, czasem się zdarza, że w te nieruchomości jakieś takie opuszczone, no tak, tylko że to dalej małej, takiej normalnej rodziny dotyczy i są przypadki, w których rzeczywiście gdzieś tam komuś się ktoś wprowadził, ale to są jakieś tam przypadki, prawda? Tylko że na takie przypadki generalnie jest bardzo dobry sposób. Bo ta osoba gdzieś tam ma prawo do 48 godzin, po 48 godzinach, że nie można jej wyrzucić, ale najpierw ta osoba musi to udowodnić, że ona jest tam te 48 godzin, tak? I generalnie Hiszpanie tak robią, że oni się nawzajem wszyscy pilnują na tych klatkach, prawda? W ogóle są miasta, gdzie w ogóle takich przypadków w całych miasteczkach nie było, prawda? Ani jednego. I sami wiecie, no Hiszpanie się tego pilnują, żeby takie bydle się nie wprowadziło jedno z drugim, nie? No bo jak się bydle wprowadzi w dom sąsiada w ten sposób, no to drugie bydle przyjdzie i takie bydle wprowadzi się w dom tego drugiego człowieka, więc generalnie Hiszpanie tam gonią ich podobno, wiecie, kijami, nie? Że tak powiem. No, <clears throat> tak słyszałem, tak? I drugi taki sposób na chronienie sobie tych mieszkań, żeby takie bydle się nie wprowadziło, jest po prostu zamontowanie sobie czujników ruchu, kamer, na przykład jak się gdzieś jedzie, ma się czujniki ruchu, czujniki kamer, czujniki otwierania drzwi, prawda, i kamery. Jak się to zamontuje, no to od razu mamy PPP alarm, gdziekolwiek na świecie byśmy nie byli. I po 5 minutach przyjeżdża na przykład taka ochrona i takiego dzwonią po policję i takich bydlaków się wyrzuca z domu. Może niektóre bydlaki mają nawet zarzuty włamania się do domu i może dostają wyroki. Wiadomo, no niestety to prawo jest takie, jakie jest w Hiszpanii, prawda? Ale generalnie z tym problemem można sobie radzić. Prawda? Z drugiej strony, no są, że tam mogą się potem nie wyprowadzić i tak dalej. Z drugiej strony teraz popatrzmy na Polskę. No są te bydlaki, są takie sytuacje, prawda? No rzeczywiście są te sytuacje, ale generalnie w skali całego kraju, bo w rzeczywistości chyba w Hiszpanii no jest 80 tysięcy tych sytuacji, no załóżmy, że kilka tysięcy dotyczy zwykłych nieruchomości albo takich, co po prostu ludzie mieli wynajęte i nie chcą się wyprowadzić, prawda? Ale na to wszystko się znalazł sposób i to podejrzewam jest teraz marginalne, że zrozumieli, że do zwykłych ludzi po prostu tak się nie opłaca robić, bo zaraz po prostu przyjedzie ten, jak ich złapią raz, drugi, no to może pójdą do więzienia. Ja nie wiem, jak to do końca działa. Bo tak naprawdę też nie wiemy, jak to do końca działa w Polsce, ale w Polsce sytuacja jest nawet 100 razy gorsza. I o tym jakoś nikt nie mówi, rozmawiając z państwem o nieruchomościach. Ja o tym oczywiście mówię od czasu do czasu, ale przecież nie mogę o tym mówić ciągle, bo przecież nikt nie będzie słuchał tego samego. I ten problem Polski polega na tym, że w Polsce tak naprawdę Polacy w dużej części są bardzo bogaci. <laughs> Tak, to może naprawdę nas zaskakiwać teraz to, co mówię, ale w dużej części Polacy są bardzo bogaci.
I proszę Państwa, wystarczy, o to chodzi, bogaty ten, który ma wiedzę i umiejętności, prawda? Głupi ten, który nie ma wiedzy i umiejętności. Tak? No, ja taką zasadę mam, prawda? Że wcale nie trzeba być inteligentnym, a wystarczy, trzeba mieć wiedzę i umiejętności, no to już można być dzięki temu mądrym, prawda? Tak więc w Polsce jest taki problem, że w Polsce się nie da wynająć domu. Proszę teraz wejść na jakąś stronę, prawda, i spróbować nająć sobie dom. Nie, prawie nie ma nieruchomości typu dom. Typu dom tarasowy, nietarasowy, wolnostojący, tak? A w całej Wielkiej Brytanii wszędzie można wynająć domy, prawda? Oczywiście, bo tam są głównie domy. Mieszkania oczywiście też, ale głównie domy, dlatego... Ale w Polsce też jest masa domów, prawda? Tylko że domów nikt nie wynajmuje, bo się domów ludzie boją wynajmować. Ze względu na to, że boją się, że tacy ludzie się nie wyprowadzą z tego wynajętego domu. W Polsce jest bardzo dużo, szanowni państwo, ludzi na emeryturach w wieku 60-50 lat. I niczym Brytyjczycy, tacy ludzie mogliby jeździć po całym świecie, mogliby siedzieć w Tajlandii, właśnie w Hiszpanii na wynajętym, prawda, na zimę mogliby wyjeżdżać, nie musieli palić by tym gazem, grzaliby kości, dłużej żyli, w cieple, fajnie, prawda, podróżowaliby. No przecież no to chyba powinno się robić na emeryturze, tak mi się wydaje, że powinno się rozkoszować swoim życiem. Z tym, że w Polsce się nie da, ze względu na to, że w Polsce mamy właśnie komunistyczne prawo, chyba moim zdaniem znacznie gorsze, aniżeli to prawo okupas. Ze względu na to, że w Polsce są całe osiedla domów z emerytami, bo młodzi ludzie powyjeżdżali i ci emeryci muszą siedzieć w tych dużych domach, prawda, i tak dalej. W ogóle jest masa mieszkań, apartamentów, domów, wszystkiego, prawda? I w rzeczywistości w Polsce wynajem mieszkania mógłby być 2 razy tańszy. Bo dzisiaj wynajem mieszkania jest drastycznie drogi, nominalnie wynosi tyle, co w Wielkiej Brytanii. To, co się stało w Polsce, to jest obecnie jedna wielka tragedia. I z tej tragedii można by naprawdę bardzo szybko zejść. Ale niestety no, mamy komunistów u władzy, socjalistów, psychopatów i tak dalej i ludzi, w którym na życiu dostatnim Polaków zbytnio nie zależy, a bardziej na utrzymaniu się u władzy. No i jaki to jest problem, szanowni państwo? No taki, że jak na przykład robili Brytyjczycy, dlaczego Brytyjczycy mogą sobie mieszkać w dużej części w Hiszpanii? Bo przecież nie z ich emeryturki 800 funtów miesięcznie. Bo takie są emerytury w Hiszpanii, prawda? 800 funtów miesięcznie. W wieku 66 lat. Przepraszam, wezmę łyka kawy. Okej. I widzimy w Wielkiej Brytanii właśnie ci Brytyjczycy wynajmują te swoje nieruchomości na przykład Polakom, nie?
Czyli tak, wyprowadzają się ze swojego domku, ten domek wynajmują na przykład za 1000 euro, za 1000 funtów, no i biorą te 1000 funtów plus biorą swoją emeryturę, czyli razem mają na przykład 3000, mają plus prywatną emeryturę, plus drugie mieszkanie, wynajmują takie dwa mieszkania, które spłacili już kredytem, plus mają te emerytury po 800 funtów, plus mają dodatkowo oszczędności i mają w ten sposób 5000 funtów miesięcznie. Na czysto właściwie, minus podatek. I tacy ludzie mogą sobie mieszkać w Hiszpanii, w Tajlandii, wszędzie, prawda? Masaże, kurde, życie, wiecie, fajnie, tak? Bicze wodne i tak <laughs> dalej, tak? No i tacy ludzie mają fajne życie i dlatego Brytyjczycy są uważani za bogatszych na świecie, bo mają pieniądze. Ale oni mają te pieniądze ze względu na to, że prawo im pozwala wynajmować swoje nieruchomości. Szanowni Państwo. A w Polsce prawo pozwala wynajmować nieruchomości, ale w Polsce prawo chroni tego, który w tej nieruchomości na chwilę mieszka. Polacy mogliby wyjeżdżać na zimę, dzięki czemu nasza gospodarka by bardzo dużo zyskiwała, bo by ludzie wyjeżdżali, by nie używali tego gazu bezsensownie, a dodatkowo nieruchomości byłyby dwa razy tańsze na wynajem. Bo gdyby taki emeryt z emerytką zwolnił mieszkanie, pojechaliby na zimę na wakacje, prawda? Nie wiem, na jakieś cruisery na Karaiby, nie wiem, na cruisery do Tajlandii, na Wyspy Filipińskie, nie wiem, gdziekolwiek, prawda? Tylko na pół roku w ciepłe miejsca i wrócili na wiosnę, ale na zimę mogliby takie mieszkanie wynająć, prawda? I dzięki temu taki dom mogliby wynająć, wiecie, za 2000, 3000, 4, no gdzieś tyle, prawda? 4 i mogliby sobie pojechać, bo jeszcze mają emerytury, prawda? Czy 5, prawda? Bo dzisiaj wynajem domu to 5000 złotych w Polsce, prawda? I nie dość, żeby dostali za to, nie wiem, 5000 złotych, czy tam 4,5, to dodatkowo nie traciliby pieniędzy na ogrzewanie tego domu, na gaz za ten dom i tak dalej. Tylko że w Polsce jest problem, że prawo chroni tych najemców w środku i ciężko takich ludzi potem wyrzucić, bo oni się mogą nie chcieć wyprowadzić, jak wrócisz na wiosnę. I w tym jest problem. Oczywiście są kontrakty wynajmu krótkoterminowego, ale i to wyrzucisz takich ludzi, tak, na wiosnę, ale jest coś takiego jak polskie sądownictwo, prawda? Oczywiście w Wielkiej Brytanii fajnie sobie wynajmować takie domy, bo mamy coś takiego jak landlord insurance i wiecie, ubezpieczamy taki dom, bo go wynajmujemy i to jest dom wynajęty i ubezpieczamy od zniszczeń i tak dalej. A generalnie jeżeli nam zniszczą ten dom, to potem się ich tam gania po sądach, prawda? I te sądy tam w miarę szybko w takich sprawach działają i tam można odzyskać te pieniądze, a w Polsce nie za bardzo. Więc w Polsce jest znacznie gorzej. W rzeczywistości Polacy mogliby jeździć po świecie. W rzeczywistości Polacy mogliby właśnie mieszkać pod palmami. Całe życie wam wszyscy politycy obiecywali mieszkać pod palmami na Teneryfie niczym ten, jak on Jerzy z Klanu, prawda? Który kochał ten Jerzy z Klanu, prawda?
No i co, szanowni państwo? W rzeczywistości możecie jechać na Teneryfę na całe pół roku. Wystarczy wynająć swój dom, wziąć swoją emeryturę i pojechać, bo jeżeli wynajmiemy dom za 5000 czy 4000, emerytury razem z żoną na przykład mamy 3000 czy 3500, no to razem mamy 8000, prawda? No to 8000, nie trzeba opalać tym gazem tego wszystkiego, a 8000 to jest 2000 euro. No za 2000 euro naprawdę na Teneryfie miesięcznie można żyć, wiecie, jak król, no bo ile człowiek zje, ile człowiek wypije, prawda? No <laughs> nie da się, po prostu chodzi o klimat. I szanowni państwo, teraz właśnie zastanówmy się, kto jest w gorszej sytuacji. Czy są w gorszej sytuacji Polacy, czy są w gorszej sytuacji Hiszpanie. Przecież to w Polsce są takie procedery. Druga sprawa, namawianie kredyty hipoteczne w Polsce. Przecież ludzie są dzisiaj w pułapkach, tak? No to co? Gorzej rozmawiać o nieruchomościach w Polsce czy o Hiszpanii, prawda? W ogóle rozmawianie o kredytach hipotecznych w Polsce powinno być pod tym punktem widzenia zbrodnią. Zbrodnią ze względu na to, że kredyty hipoteczne w Polsce działają jak pułapka, która niszczy życia setek tysięcy rodzin, bo ludzie, którzy kupili za drogie 3 razy domy na tanie kredyty w danym momencie, ale nie wytłumaczono im, że rata tego kredytu za pół roku może z 4 tysięcy podskoczyć do 10 tysięcy, a potem do 15 tysięcy, no to szanowni państwo, no to za rozmawianie o kredytach hipotecznych powinni zamykać do więzienia, jeżeli już mówimy takim tokiem, że nie można rozmawiać o nieruchomościach w Hiszpanii. Tak, to problem. Nieruchomości w Hiszpanii to problem z tymi okupas, ale to jest marginalny problem w dużej części, prawda? Moim zdaniem większym problemem w Polsce jest rynek finansowy związany z kredytami hipotecznymi i nieruchomościami. Jest problem z prawem w Polsce i sądami. Myślę, że to jest znacznie większy problem niż problem okupas w Hiszpanii, choć ci ludzie powinni w dużej części, nie mówię, że wszyscy siedzieć w więzieniach, prawda? No nie mówię, że wszyscy. No ale wiecie, tam ci niektórzy, co w tych nieruchomościach bankowych mieszkają, też w ciula zostali zrobieni, prawda? Przez te banki, bo dawali im kredyty na za 3 razy za drogie domy, 3 razy droższymi kredytami kredytowano, prawda? Brano to pod tą hipotekę, tak? Więc tutaj to niech oni ze sobą grają. Wiadomo, że są tam patologie, powstają i tak dalej, no ale szanowni państwo, w Polsce jest jeszcze gorzej. W Polsce jest jeszcze gorzej. To oczywiście nie zwalnia tych bydlaków, którzy po prostu do rodziny, do jakiegoś rodzinnego domu człowiekowi się wprowadzają i takie bydle jedne z drugim nie chce wyjść, nie? I ci jedzenie z lodówki, zakłada twoje skarpetki, jeszcze ci sprzeda twoje grzejniki, a potem powie, że wiecie, że on nie ma grzejników i tu musisz grzejniki założyć, prawda? No to jest przerażające. Są takie patologie chwilowe, ale popatrzmy, co się dzieje w Polsce, szanowni państwo. No co się dzieje w Polsce, szanowni państwo? No chyba jak już ktoś ma pewien wiek, to wszyscy wiedzą, co się dzieje w Polsce. Popatrzmy, jak nas państwo traktuje. Popatrzmy, jak nas korporacje traktują. Popatrzmy, jak nas orzynają do samego dna.
Przecież to nie w Hiszpanii jest inflacja 25%, tylko w Polsce. Przecież w Polsce dzisiaj nominalne ceny w sklepach żywności są prawie już w wysokości w Hiszpanii, tylko że w Hiszpanii za wynajem płacisz 2 razy mniej, gazu prawie nie zużywasz, masz słońce cały rok, nie kupujesz kurtek, szanowni państwo, kredyty są 2 razy tańsze, inflacja 2 razy tańsza. To zadajmy sobie pytanie, zadajmy sobie pytanie. Dlaczego pokazujemy swoimi brudnymi paluchami inne narody, a nie pokażemy na siebie? Życzę miłego dnia, pozdrawiam, o to właśnie chodzi, szanowni państwo. I już niedługo dla dywersyfikacji ryzyka będziemy rozmawiali więcej o innych nieruchomościach, o innych krajach, nie tylko o Polsce, nie tylko o Hiszpanii, szanowni państwo, ale to już będzie niespodzianka. Tymczasem zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube Formuła Nieruchomości UK, aby coraz więcej mogło powstawać tak wspaniałych treści jak ta, aby pokazywać nam świat, aby otwierać nam oczy, abyśmy mogli sami w sobie zmieniać nasze błędy. I oczywiście ten film nie powstałby, gdyby nie XTX House, czyli porównywarka cen nieruchomości na wynajem i na sprzedaż. Jeżeli jesteś deweloperem, jeżeli jesteś inwestorem, jeżeli jesteś budowniczym, jeżeli masz nieruchomości, jeżeli jesteś landlordem, umieszczaj swoje nieruchomości, sprzedawaj i wynajmuj na XTX House. Dziękuję, do usłyszenia.